Ewangelia według świętego Łukasza. Było to w 15 roku zarządów Tyberiusza Cezara. Gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza. Skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się drogami prostymi, a wyboiste drogi gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
Może zobaczmy, co się dzieje na ziemi.
Dobry pomysł.
No popatrz, no. No znowu się kłócą.
Nie, no to przychodzi boskie pojęcie. Widzisz i nie grzmisz.
Mamy tam swojego człowieka. Poślij go tam.
Okej. Już. Już wysyłam SMS-a z informacją o misji dla niego.
Popatrz. Ten człowiek tam tonie i nikt nie chce mu pomóc.
Aha. To co? Pomagamy?
Jasne. Koło ratunkowe.
Koło ratunkowe. I co? Nie chcę brać. Woli tonąć. O, a tam popatrz. Popatrz, ci ludzie zupełnie pobłądzili.
Podrzuć im mapę.
Okej.
No co tam się dzieje? Mają moją mapę, a i tak chodzą po swojemu. Zobacz.
Nie, no ja za chwilę zupełnie stracę motywację do pracy.
Jaki jest nasz współczesny świat? Co się musi stać, abyśmy zatrzymali się na chwilę zadumy i refleksji nad swoim życiem, nad drogami, którymi kroczymy? Co poza śmiercią i chorobą potrafi nas zatrzymać w codziennym zabieganiu? Co w końcu musi się stać, aby się coś zmieniło, wyprostowało się w naszym życiu?
Jezus wielokrotnie przeprowadzał mnie przez ciemne doliny, wyprowadzał na prostą. Takie dwa najtrudniejsze momenty w życiu to śmierć mojej mamy, pierwszy taki moment to śmierć mojej mamy. Po sześcioletniej walce umarła, ale pomimo bólu, tęsknoty, smutku, miałam cały czas pewność, że Bóg trzyma ją w swoim ręku i Jezus też mocno mnie trzyma. I jakby nie poddałam się takiej rozpaczy. Rzeczywiście Bóg wyprowadził mnie dosyć szybko z bólu i smutku, ponieważ wiem, że ona jest szczęśliwa z Bogiem. Drugim momentem, o wiele dla mnie trudniejszym, było doświadczenie diagnozy autyzmu naszego syna. Najstarszy nasz syn dzisiaj ma 8 lat, Dominik. 3,5 roku temu właśnie otrzymał taką diagnozę autyzm. I ten moment to było takie doświadczenie śmierci, pustki i samotności. To znaczy wiedziałam, mam kochającego męża i przyjaciół, ale jednak takie wewnętrzne doświadczenie było bardzo trudne. I pomimo to racjonalnie miałam niezbitą pewność, że Bóg jest. Że Bóg jest, że Bóg wyprowadzi, ma w tym swój plan i że wyprowadzi mnie i wyprowadzi z tego doświadczenia także jakieś dobro. Takim dobrem na pewno jest dla nas jako rodziny stałe doświadczenie pokory, zaufania i taka pewność, że dzieci, które są nasze, tak naprawdę naszymi nie są. Że Dominik należy do Pana. Zresztą nawet jego imię oznacza należący do Pana. I to pozwala mi, to przekonanie pozwala mi mieć ufność, że i wyzbywa mnie lęku o przyszłość naszych dzieci.
Doświadczyłam także wsparcia wielu osób, przyjaciół, rodziny, także wielu obcych osób. I dzięki Bogu, który przeprowadził mnie właśnie przez taką ciemną dolinę, mogliśmy otworzyć się na kolejne życie, bez lęku, że kolejne dziecko może być chore. I w tym miesiącu narodzi się nasze piąte dziecko. I ufam, że i to dziecko jest w ręku Boga i który będzie przeprowadzał nas przez może jeszcze wiele ciemnych dolin.
Był człowiek, który wszystkim wokół mówił, że życie swoje zbudował na Bogu, że mu zaufał do końca. W pewnej miejscowości, w której mieszkał, pewnej wiosny zdarzyła się powódź. Woda z każdą godziną się podnosiła. Został ogłoszony stan klęski powodziowej. Wszyscy uciekali z tym, co mogli zabrać ze sobą. Jego rodzina opuściła dom, mówiąc do niego: Dlaczego nie idziesz? Na co czekasz? Ja zawierzyłem Bogu. On mnie uratuje. A woda się podnosiła. Już nie można było wjechać czy uciec. Pod jego dom podpłynęła łódź, zbierając tych, którzy nie zdążyli, ale usłyszeli: Ja zaufałem Bogu, On mnie uratuje. Woda sięgała już dachów domostw. Przyniósł się więc do pokoju na poddaszu. Przypłynęła kolejna łódź ratownicza. On jednak nie dał się wciągnąć do łodzi. Bóg sam mnie uratuje. A woda niestety podnosiła się dalej. Usiadł więc na kominie swego domu. Wtedy przyleciał helikopter, który szukał tych, czy ktoś jeszcze nie został na terenach ogarniętych powodzią. On jednak nie przyjął pomocy, bo Bóg sam nie zbawi. I tak w końcu utonął i znalazł się przed majestatem Boga. Boże, jak mogłeś mnie zostawić? Dlaczego mnie nie ocaliłeś? Mówił. Przecież ja tak Ci zaufałem, zawierzyłem. 3 razy wyciągałem do Ciebie dłoń. Posłałem Ci jedną łódź, potem drugą, a w końcu nawet helikopter, jednak odrzuciłeś moją pomoc.
A jakie jest Twoje życie? Czy pozwalasz, żeby Bóg wyprostował Twoje drogi? Czy sam je sobie komplikujesz? Prosisz Boga o pomoc? Czy wolisz wszystko robić własnymi siłami, dźwigając cały świat niby mityczny atlas? Czy zwracasz się w stronę Boga? Czy wolisz płynąć z prądem jak wszyscy? Dzisiaj Bóg wzywa Ciebie, abyś Mu zaufał i pozwalał sobie pomagać. Bóg nie chce robić czegoś za Ciebie, ale razem z Tobą. Potrzebuje tylko Twojej decyzji, abyś pozwolił Mu się kochać i działać w Twoim życiu.